Dodaję gazu i samochód nie przyspiesza.
Ty, bo się nie, nie przeciśniemy się.
Ja nie wiem, co robić.
Za, zadzwoń może po kogoś.
Chciałbym dzisiaj zobaczyć, jak dużo będzie w stanie poświęcić dla mnie mój własny brat. Brzmi to trochę strasznie, ale chodzi mi bardziej o coś innego. A mianowicie mój brat aktualnie ma dwieście złotych w portfelu. Ja go poproszę, aby on rzeczywiście te dwieście złotych, jedyne pieniądze jakie ma, ze sobą wziął. I w pewnym momencie, gdy będziemy jechać tym samochodem i rzeczywiście zacznie się psuć i będzie ten ala wypadek, poproszę go, aby aby oddał mi swoje wszystkie pieniądze, jakie tak naprawdę ma, czyli te dwieście złotych. I opcje są dwie. Albo będzie się wymigiwał, powie, żebyśmy zadzwonili do rodziców, coś tam, to nie trzeba będzie płacić za jakieś lawety, czy naprawy, czy coś, albo po prostu odda mi te pieniądze, czyli swoje jedyne oszczędności w życiu. I teraz uwaga, jeśli rzeczywiście mi odda swoje jedyne pieniądze, to ja dam mu za to dużo więcej pieniędzy. Jako po prostu takie moje odwdzięczenie się za to, że chciał oddać mi swoje wszystkie pieniądze w razie czego. Siemanko!
Cześć, cześć.
Pieniążki masz?
No.
Oj kurczę, wiesz co, tak się boję troszeczkę, że ten samochód może się dzisiaj psuć, nie? Ale najgorsze warunki jazdy, jakie tylko mogłyby być, nie? Czyli po prostu jest ślisko, ciemno. O kurde, czułeś to? Jak strasznie ślisko jest.
No trochę jest, kurczę.
Ile masz przy sobie pieniędzy w ogóle?
A tak lekko powyżej dwieście złotych.
Powyżej dwieście złotych?
No.
Okej, dobra. W plecaku mam aparat, weź włącz ten aparat. To wiesz, sobie nagramy już po prostu taki wstęp do tego filmiku, czy coś takiego, nie? Poczekaj, w sumie może tutaj skręcimy? O kurde.
U.
Czułeś to? Coś, coś jest kurczę nie tak, nawet hamulec nie działa tak jak powinien. Ci powiem.
Serio? Się...
No tak, ja, ja go nacisnąłem, wiesz, tak delikatnie, a jest tak kurczę ślisko, że od razu samochód poleciał w ogóle inaczej, nie?
A. Musisz trochę chyba jeździć wolniej, nie? No i będzie... Będzie raczej git.
No, tylko to wiesz, tak łatwo powiedzieć, ja mam prawo jazdy, kurczę, wiesz, dosłownie ile? cztery czy pięć tygodni. Więc mi tak ciężko w ogóle, wiesz, wy, wyczuć ten samochód cały, nie? Starałem się pojechać jak najdalej, aby nie było też innych samochodów w momencie, gdy ten nasz samochód zacznie się psuć. W międzyczasie powiedziałem bratu, że nagramy sobie jakiś spokojny wywiad w samochodzie i że właśnie dlatego potrzebuję aparatu, żeby już zaczął nagrywać i tak dalej, i tak dalej. Poza tym starałem się luźno gadać z bratem, w międzyczasie nawiązując co nieraz do tego, że dziwnie mi się jeździ, że tutaj mi czasem samochód zgaśnie, że ogólnie jestem trochę zaniepokojony, ale tak to ogólnie wszystko jest w porządku. O kurczę, to był znak ustąp pierwszeństwa, jakby tu ktoś wyjechał, to by już był wypadek. Powiem ci, kurczę, nie no, muszę częściej jeździć tym samochodem, bo naprawdę już trochę zapomniałem, jak się jeździ, nie? O kurde. Nie wiem, co się stało w sumie, wiesz? Tak nie powinno być, bo ja ruszyłem tak jak zawsze. Kurczę. Siemanko wszystkim, witam w pierwszym odcinku z
I tak właśnie zacząłem pranka. Coraz bardziej oddalaliśmy się od miasta, więc wszystko szło zgodnie z planem.
Się trzeba trochę uczyć do lekcji, wiesz?
Ej.
Żeby nie...
Dodaję gazu i samochód nie przyspiesza. Kurde, no nie teraz.
Zjedź może na poboczu coś.
Opuść ręczny, jeszcze raz bieg wrzucę, nie? No cofamy się do tyłu. Jeszcze, jeszcze raz spróbuję. Kurde. Czekaj, a jeszcze raz? No nic nie działa.
Ty, bo się nie, nie przeciśniemy się.
Ty, no i zgasł. Weź, tu jakaś kontrolka się świeci na czerwono. A ja w ogóle nie wiem, co to znaczy. Ale jak wiem, że jak na czerwono się świeci, to już nie można dalej jechać.
No, trzeba zadzwonić chyba po kogoś, kurde, bo tu jesteśmy. Ale weź, bo to się auto nie przyciśnie drugie. Jak ktoś będzie jechać z przodu, to...
Gdzie my w ogóle kurwa jesteśmy, ty? Mi pokazuje do Grajewa dwadzieścia siedem kilometrów. Ja nie wiem, co robić.
Za, zadzwoń może po kogoś. Jakoś pomoc czy coś, nie wiem.
Ale to wiesz, że nie wiem, po co, po taksówkę jakbyśmy zadzwonili, to wiesz, ile by wzięła teraz taksówka? Z dwieście złotych. Trzeba po lawetę dzwonić, nie?
No to za, zadzwoń, no.
Byłaby możliwość zamówienia lawety teraz? Ty, gościu mówi, że po prostu w niedzielę nie przyjmuje zgłoszeń, nie?
Jak w niedzielę nie przyjmuję.
No, ale podejrzewam, po prostu mu się nie chce, nie?
To weź zadzwoń do jakiejś innej jeszcze. Jakim cudem nie przyjmuje? Przecież to co mam zrobić teraz? Musi przyjąć. Zadzwoń do kogoś jeszcze jakiegoś.
Ty, bo Michał, jeszcze jest jedna sprawa, bo ja nie wziąłem w ogóle żadnych pieniędzy, nie? A gościu mi mówi, że każda leweta teraz weźmie około tak dwieście dziesięć złotych.
O kurde.
Ty, jeszcze pada. Słyszysz to?
O, ku...
Nie.
o kurde.
Nie, no nie, dobra, dzwonię.
Pada.
Dobra, leweta Grajewo.
Dzwoń, dzwoń, dzwoń. Jo.
No to się wkopaliśmy, nie? Halo, dobry wieczór. Byłaby możliwość zamówienia tak na szybko lawety? A jaki czas by był? Do usłyszenia. Dziękuję bardzo. Gościu mówi, że dwieście, dwieście trzydzieści złotych to będzie kosztowało.
Co jest? O kurde.
I wiesz, i od razu mówi, że zawiezie po prostu ten samochód do mechanika, nie? W naszym mieście.
No.
Ale na pewno chcesz mi to dać?
No, <laughs> jaki mamy wybór jeszcze? Jesteśmy na środku niczego w tym momencie, no. Muszę cię...
No wiesz, można też zadzwonić po rodziców, tylko oni by po prostu krzyczeli, nie? I by było za darmo.
O kurde. No teraz to norma, to trzeba już lepiej tako. Masz tutaj i... I drobne jeszcze.
Dobra, dzięki. Nie wiem, pewnie ten filmik i tak, wiesz, to nie wleci na YouTube'a, tak czy siak.
No. Co próbujesz odpalić jeszcze?
No, próbuję. Dobra, fajnie, że odpalił, nie?
Nie odpalę.
Okej, spróbujmy na przykład teraz trochę. Patrz, oczu, widzisz, bardzo powoli, ale jedzie ten samochód.
Rusza, jedzie normalnie.
Szarpnął, ale jedzie.
Ale to i tak trzeba chyba na tą lawetę zaczekać.
Tak, tak, myślę, że właśnie gdzieś tu trzeba będzie zawrócić.
No.
Ty, no póki co to ten samochód, kurczę, jedzie, nie? Kurde, ale słyszałeś, jak on brzęczy?
Spokojnie. Cześć, spokojnie, spokojnie, bo zaraz się coś rozwali. Ej.
Wiemy, że nie wiem, że wcześniej, że samochód odpalił czy coś, nie? To jest normalne.
Serio?
No tak.
No ale przecież będzie teraz ten, no. A za...
Dobra, kurde, już zamknij się, po prostu powiedz mi, gdzie mamy jechać.
A skąd ja mam wiedzieć, gdzie mamy jechać?
No nie wiem, no prosto czy w lewo? Tu jest jakiś skręt?
No, ja nie wiem. Ale to, nie wiem. Nie widzę.
Dobra, ty chyba przegapiliśmy skręt, nie? No to super. Tylko najgorzej teraz jak za laweta zadzwoni I ten, i powie na przykład, gdzie ma podjechać. Yy, ja powiem, że kurde nie wiem, nie? To jest kurczę najgorsze właśnie.
No to nie wiem, czemu ty odjechałeś w ogóle stamtąd.
Nie wiem, spróbujemy dojechać do domu, nie? Poza tym wiesz, no ja zapłacę, no bo ja już od ciebie mam kasę, no to nawet jak przyjedzie na darmo, no to wiesz, to i tak nie moje pieniądze, no to...
Ale to po... <laughs> Przecież to są pieniądze na lawetę, nie dla siebie.
No tak, no to ja przecież dam na lawetę, tak? Przecież nie zatrzymam tego.
Ale no to, po- to czemu jedziesz i dasz na lawetę dla gościa, który...
No bo samochód ten, skoro samochód odpali, to sam, nie wiem, nie jechać samochodem, który odpalił? To jeszcze samochód z tyłu. A może to ta laweta? Ty weź zobacz, czy to nie jest ta laweta.
Kurde.
To chyba ta laweta, nie? Bo to jakiś większy samochód był.
To ma jakieś światełka, to nie to laweta.
Dobra, i co? Dojechaliśmy do domu, udało się. Tylko muszę teraz do tego, do, do lawety zadzwonić i powiedzieć, że już ten, żeby nie wyjeżdżał, nie? Albo żeby po prostu, żeby sobie po, po prostu pojechał do domu z powrotem.
No to zadzwoń.
Gościu pewnie teraz jedzie, <laughs> jest tu lewa i myśli, że komuś pomoże, a my już nie potrzebujemy tej pomocy. Ale ja mam dwieście złotych. To git w sumie.
<laughs> To daj mi te dwieście złotych, jak nie potrzeba.
No dobra, to ci potem tam dam, nie? To przy okazji będzie. Dawaj do domu, idziemy.
No nie wiem, ten gość, kurde, teraz pewnie...
Ale to wiesz, co, co w sumie nas ten gość się obchodzi? To wiesz, nie nasza sprawa tak jakby.
<laughs> Jak kurde, nie nasza. Gość teraz pewnie tam musi jeździć, szukać nas.
No i co, no i co zrobi? Co, do, do sądu nas poda? Chłopie. Dawaj, chodź, idziemy stąd.
Się denerwuje pewnie teraz tu.
Cześć, panie Michale.
Cześć.
Muszę ci powiedzieć, że no, leweta nie przyjechała, więc oczywiście oddaję ci te twoje dwieście złotych.
A.
No.
Dobrze, że mi chociaż oddajesz, kurczę.
No i powiem ci jeszcze jedną rzecz, nie?
No.
Bo ten cały filmik to był prank. Od początku wiedziałem, że trzeba będzie zadzwonić po lawetę, która oczywiście nie przyjedzie, więc ja to wszystko sobie przewidziałem.
Jest.
I chciałem sprawdzić po prostu, czy w razie czego oddałbyś mi swoje wszystkie pieniądze, które aktualnie masz, i okazało się, że oddałeś, czyli jesteś bardzo pomocny. I z tego też względu ja bym chciał ci się odwdzięczyć, więc daję ci potrojoną sumę, czyli sześćset złotych. Za to, że ty, za to, że ty mi dałeś swoje wszystkie oszczędności.
sześćset złotych.
No tak.
Kurde.
Bo wiesz, myślałem bardziej, że powiesz, trudno, twoja wina, że wiesz, że samochód nie pali, nie umiesz jeździć czy coś, nie oddam ci swoich wszystkich pieniędzy, a ty jednak oddałeś, więc teraz masz po prostu łącznie osiemset złotych.
Se? Kurde, no musia, musiałam ci oddać te pieniądze, inaczej byśmy do domu nie dojechali.
No wiesz, moglibyśmy jeszcze, nie wiem, zadzwonić po rodziców, dużo było opcji, nie?
Nie.
Ale ty jednak postanowiłeś mi oddać, więc dziękuję w takim razie.
No tak. Kurde, kurde. <laughs> Dzięki. Rękę ci podam.
E, proszę bardzo, na jakieś dobre krewetki już masz teraz, no.
No. Widziałam, co się dzieje, tak się.
I słuchajcie, ja też będę wystraszony, jeśli nie dasz łapki w górę, także możesz ją dać. Widzimy się już niedługo. E, a, przypominam też, że od pierwszego grudnia do trzydziestego pierwszego grudnia, czyli przez cały grudzień będą codziennie live'y i nagrody do wygrania, także wbijaj. E, widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa!